Wyglądało Twoje życie, gdybyś się nie bał, nie bała? Gdzie byś mieszkała? W Bieszczadach czy nad oceanem, tak jak ja tutaj teraz, w pięknym resorcie, gdzie mogę cieszyć się słońcem, świetną pogodą. Jak by wyglądało Twoje życie, gdybyś dała sobie to, czego naprawdę pragniesz, ale wcześniej musisz to odkryć, co Ty tak naprawdę chcesz od życia, czego pragniesz i co Twoja dusza potrzebuje, żeby być w pełni szczęśliwą, rozwiniętą i korzystać z pełni swojej mocy, siły i potencjału. Czy umiesz sobie odpowiedzieć na te pytania? Jeżeli nie, to na kursie Odważna wersja Ciebie będziemy sobie odpowiadać na te pytania. Będę Wam podpowiadać, jak to zrobić, jak ja to zrobiłam, że jestem w tym miejscu i że pozwoliłam sobie na życie <laughs> swoich marzeń. Przygotowałam się do tego emocjonalnie, mentalnie, intelektualnie i wiem, jak to robić i mogę podpowiedzieć Tobie, jak to zrobić, żebyś w końcu zamieszkał w domku w Bieszczadach. Niektórzy wiedzą, do kogo mówię. <laughs> Albo może nad oceanem i nad wodą, nad pięknym miejscem, które cieszy Twoją duszę, bo o to chodzi, żeby znaleźć swoje miejsce. Ja byłam w kilku miejscach i szukałam, gdzie czuję się najlepiej i tego też Tobie życzę, żeby odkryć to miejsce i pozwolić sobie na to, bo to jest największa trudność, pozwolenie sobie na dobre rzeczy. I zachęcam Ciebie do tego i będę Ciebie uczyć i powtarzać milion razy, aż zatrybi to w Twoim świecie, aż sobie na to pozwolisz, żeby właśnie dać sobie prawo do dobrego życia, dać sobie prawo do dobrych rzeczy, bo one są też dla Ciebie. Krok po kroku, krok po kroku. Małymi kroczkami w swoim tempie możesz dokonywać nowych wyborów, nowej zmiany. Zacznij już dzisiaj, bo może napijesz się herbaty zamiast kawy i to już jest jakaś zmiana. Może dzisiaj coś zrobisz albo czegoś nie zrobisz i to będzie zmiana w Twoim świecie i od tego zaczniesz. Ja podróż <laughs> zaczęłam od zamknięcia gabinetu stacjonarnego, sprzedania mebli, przygotowania się w ten sposób. Nie wiedziałam, kiedy pojadę, gdzie pojadę, czy wyjadę, ale ja już się przygotowywałam, bo moja dusza pragnęła tego. I miałam zaufanie do wszechświata, że to w końcu przyjdzie. No i przyszło, więc życzę Tobie też również takich pięknych manifestacji i pięknego pozwolenia sobie na piękne życie. Do zobaczenia na kursie Odważna wersja Ciebie.